Poczekaj, to jak tata zejdzie, to tacie zaśpiewasz.
No jak leciała ta piosenka?
Jesteśmy o tutaj, jesteśmy o schodach a potem błaki, a potem najpierw ajsta i desko i weekend idzie tore.
Brawo!
Brawo, ale nie zacząłeś jeszcze, zaczynałeś, jesteśmy ludzie. Schodzimy na dół.
No to teraz zmienił. Teraz już była aranżacja, była jesteśmy o tutaj, schodzimy na schodach, czy coś takiego.
Zmienił słowo. Aha, bo to w zależności od minuty się zmienia, tak?
Chodzimy
Czyli teraz już by była inna ta piosenka.
na dole i na baki i picie i Samsony i sądadówki i pociągi i samochody i jecie łódeczka mają koła i jecie pociągi.
Chodź, Dawid, Dawid. Ślicznie.
Brawo, piosenka ułożona na prędce, na żywo.
Brawo. Brawo, piosenki układasz na zawołanie, na żywo wykonujesz. Pięknie, artysta z ciebie będzie. Jakich mało. Chodź, a teraz robimy płatki, tak?
A o zakładaniu skarpetek już nie?
Zrobisz piosenkę zakładanie skarpetek też?
Jesteśmy zapki, załujemy zaczepki i motepki i możemy zakładać zapczepki, możemy zakładać.
Brawo! Brawo, synek! Brawo, artysta jakich mało.
Brawo, może być. Może być.
Jaka górka była tam pod koniec, kochanie.
No ja wiem, słyszę. Okej. Pięknie.
Podniesiemy i możemy iść i możemy no wieczora iść i możemy zegarek i zegarek, możemy tu pokopalu.
No pięknie, no. A ja noszę Spidermana, tak? Na tych.
Buźka to musi być gdzieś tu, aparat musi być.
Aparat musi być.
I możemy bawić, możemy bawić.
Dobrze, już starczy koncertu. Na razie.